W Olsztyńskim Szpitalu Klinicznym M S W I A odbył się pierwszy w naszym regionie zabieg przeszczepu szpiku, znany również jako transplantacja hematopoetycznych komórek macierzystych. Polega on na dożylnym podaniu pacjentowi pobranych zdrowych krwiotwórczych komórek macierzystych od dawcy lub od samego pacjenta. Po podaniu komórki te zasiedlają szpik kostny biorcy i zaczynają produkować zdrowe komórki krwi, takie jak białe i czerwone krwinki oraz płytki krwi. Zabieg ten jest stosowany głównie w leczeniu chorób nowotworowych układu krwiotwórczego, na przykład białaczka, chłoniak, a także innych chorób krwi i zaburzeń układu odpornościowego.
Jest to pierwszy zabieg tego typu w województwie warmińsko-mazurskim, który był jednym z ostatnich województw, które nie miało ośrodka transplantacji szpiku lub przeszczepiania komórek krwiotwórczych, inaczej nazywając, u pacjentów z chorobami rozrostowymi układu krwiotwórczego.
Od pacjentki, młodej kobiety z okolic Reszla, pobrano komórki krwiotwórcze z krwi obwodowej, a następnie podano je jako przetoczenie preparatu komórek krwiotwórczych w celu odnowy szpiku po zakończeniu chemioterapii wyniszczającej komórki nowotworowe.
Pacjentka podanie komórek zniosła dobrze, w zasadzie bez żadnych powikłań. Podaliśmy preparat, także czekamy na dalsze etapy, aż komórki podejmą pracę i układ krwiotwórczy po wysokodawkowanej chemioterapii się odtworzy.
Pacjentce życzymy powrotu do zdrowia, a lekarzom olsztyńskiej polikliniki serdecznie gratulujemy pierwszego w regionie zabiegu przeszczepu szpiku.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.